Wędrujemy szlakiem szkół prowadzonych przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi i zawodów, które wybrały tysiące uczniów w kraju. Odwiedzimy pięćdziesiąt trzy rolnicze placówki w Polsce. Pokażemy nowoczesne pracownie, wykwalifikowaną kadrę i zadowolonych uczniów. Przekonamy nieprzekonanych i pomożemy dokonać wyboru szkoły z zawodem.
Od dzieciństwa mam kontakt ze zwierzętami, a teraz będę technikiem weterynarii.
W gotowaniu najbardziej lubię, gdy mi wychodzi. Będę technikiem żywienia i usług gastronomicznych.
Moim zdaniem z każdym zwierzęciem da się zaprzyjaźnić, zarówno z dużymi, jak i z mniejszymi.
I Aneta udowadnia to na każdym kroku, zarówno w rodzinnym gospodarstwie, w którego pracach chętnie uczestniczy, jak i w szkole, w której uczy się zawodu. Bo technik weterynarii musi zwierzęta kochać, a szkoły rolnicze pomagają uczniom w rozwijaniu pasji i dają możliwość nauki w naturalnych warunkach. Tak jak w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Okszowie. Zwierzęcia można dotknąć, poznać czy choćby osłuchać. I właśnie w Okszowie uczy się Aneta. Chce być technikiem weterynarii.
Proszę, zbadaj teraz płuca, serce, czyli najpierw z lewej strony wkładamy słuchawkę pod lewy łokieć i oceniamy yy, szmery.
Szmery są prawidłowe.
Dzisiaj przeprowadzimy badanie cielaka.
Praca technika weterynarii się przydaje, ponieważ już mogę wykonywać drobne prace związane właśnie z tym kierunkiem. Często pomagam podczas udoju i tam wykonuję prace takie jak podawanie zastrzyków. Do tego jednak trzeba mieć e, odpowiednie uprawnienia. Bardzo lubię zwierzęta, dlatego też chcę im pomagać i to sprawia mi dużą przyjemność. Moje ulubione zwierzęta to konie <laughs> i bardzo lubię spędzać z nimi czas zarówno w siodle, jak i na przykład na bryczce.
Biorąc pod uwagę żywego kota i atlas anatomiczny, co możemy powiedzieć, jeżeli chodzi o różnicę w umięśnieniu przednich i tylnych kończyn?
Tylne nogi są napędem kota, ponieważ umożliwia mu to skoki i potrzebuje więcej mięśni, które się tam znajdują. Teoretyczne zajęcia są tak samo potrzebne, jak i praktyczne, ponieważ musimy mieć te podstawy wiedzy, które wykorzystamy zarówno w życiu codziennym, jak i podczas egzaminów, które potwierdzą naszą kwalifikację. Szkoła jest wyposażona w nowoczesny sprzęt.
Na zajęciach praktycznych e, możemy posługiwać się na przykład analizatorem moczu lub analizatorem krwi, ale także innym sprzętem, na przykład aparatem U S G i E K G i innym sprzętem drobnym. Później, idąc e, do pracy na przykład w lecznicy, będziemy wiedzieli, jak się nim posługiwać.
Przed badaniem należy ten analizator przepłukać, po badaniu też. Wiecie dlaczego?
Żeby nie sfałszować kolejnych wyników badań.
Krwinki białe w normie.
Tak.
Limfocyty też.
Granulocyty też.
Dobrze.
Czerwone krwinki też w normie.
Oprócz badania analizatorem możemy również oprzeć się na wykonaniu rozmazu i analizie tego rozmazu pod mikroskopem. Można się nauczyć pewnych wiadomości, można nabyć umiejętności w trakcie nauki, ale cechy psychofizyczne to są wrodzone. Więc tutaj te predyspozycje są potrzebne, jeżeli chodzi o naukę w tym zawodzie. Do tego zawodu trafiają zarówno osoby ze wsi, czyli takie, które już obcowały ze zwierzętami, jak i osoby z miasta, które nie widziały wsi, nie widziały zwierząt. I jeżeli chodzi o naukę, tak, podstawą jest anatomia, fizjologia, od tego zaczynamy. Nauka jest stopniowana, trudności się nawarstwiają. Jeżeli chodzi o kształcenie w tym zawodzie, wymaga dużej znajomości anatomii i fizjologii, przynajmniej pięciu podstawowych gatunków zwierząt. Czyli bydła, koni, świń, mięsożernych, czyli najczęściej bazujemy na psie, no i ptaka.
Pamiętajcie o zachowaniu równych linii, tak żeby dobrze się zaprezentować. Ręce.
Szkoła daje również możliwość, żeby uczniowie rozwijali się artystycznie. Od około czterdziestu lat istnieje zespół pieśni i tańca Okrzowiacy, w którym młodzież bierze chętnie udział, spędzają tam swój wolny czas.
A uśmiechniecie się?
Niezależnie od tego, co się robi, nie ma wątpliwości, że młodym ludziom towarzyszy prawdziwa pasja.
Trzeba kochać to, co się robi i kochać te zwierzęta.
Technik weterynarii potrafi prowadzić chów i hodowlę zwierząt. Może wykonywać proste zabiegi lub czynności pomocnicze związane z diagnostyką, profilaktyką i leczeniem chorób zwierząt. Pomaga w zwalczaniu chorób zakaźnych, a także w badaniach przed- i poubojowych. Poprowadzi także dokumentację nadzoru weterynaryjnego.
Kształcimy w następujących zawodach: technik weterynarii, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik mechanizacji rolnictwa z agrotroniką. W szkole funkcjonuje również szkoła branżowa, gdzie kształcimy w zawodzie mechanik, operator pojazdów i maszyn rolniczych. To kształcenie wychodzi naprzeciw potrzebom rynkowym, ponieważ rejon Chełmszczyzny jest to rejon typowo rolniczy. Staramy się kształcić w oparciu o bazę taką, która daje gwarancję tym, tej młodzieży przygotowania do rynku pracy. Posiadamy gospodarstwo rolne, gdzie w takich realnych warunkach odbywa się kształcenie zawodowe.
Dobry warsztat w szkole to połowa sukcesu. Wie o tym także Gabrysia, która wybrała zawód technika żywienia i usług gastronomicznych. W Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Siennicy Różanej może się rozwijać nie tylko kulinarnie.
Wykonacie dziewczynki tutaj zdrowe, odżywcze ciasteczka na bazie płatków owsianych, żurawiny, mąki żytniej i czekolady deserowej. I takie mam pytanko do Was. Czy pamiętacie, jakie witaminy znajdują się w płatkach owsianych?
Witaminy z grupy B. Najbardziej lubię zajęcia z technologii. Mogę się dużo tam dowiedzieć o składnikach owoców, warzyw, produktów, które używamy na co dzień. Bardzo ważne jest połączenie teorii z praktyką. Tego, czego uczymy się na lekcjach, wykorzystujemy bardzo często na pracowniach.
Musicie pamiętać o tym, że do smażenia, ogólnie do obróbki termicznej nie możemy stosować tłuszczów z dużą ilością wielonienasyconych kwasów tłuszczowych.
Jak gotuję? Odstresowuję się, jestem bardziej spokojna i lubię gotować. Lubię, jak ktoś mówi, że jest dobre, bo mam taką satysfakcję, że coś robię dobrze jednak.
A gdy jest dla kogo gotować, to satysfakcja jest jeszcze większa. W Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Siennicy Różanej głodnych jest sporo, szczególnie po takim treningu. A że za mundurem panny sznurem i do serca przez żołądek, to wszystko się zgadza.
Kiedy mamy zajęcia praktyczne, zapachy roznoszą się po całej szkole. Bardzo dużo osób się zbiera pod salą i czekają, aż ich poczęstujemy.
Każdy potrafi gotować, jeden lepiej, drugi gorzej. Wiadomo, na tych pierwszych, na tym pierwszym etapie kształcenia, w pierwszej, w drugiej klasie, niektórzy uczniowie jeszcze nie są tak wprawnymi kucharzami. Najważniejsze, myślę, że jest takie zaangażowanie każdego ucznia. Chęć własnego rozwoju, chęć poszerzania swoich umiejętności, wiadomości. U naszych uczniów kształcimy postawy świadomego konsumenta, który potrafi z szerokiej gamy produktów spożywczych wybrać te najzdrowsze i przygotować z nich zdrowy, zbilansowany posiłek.
Wstajemy, siadamy, wstajemy, siadamy. Podnieś.
Konie od dawna były moją pasją. Zawsze jak byłam mała, jeździłam do dziadka i tam właśnie miał dwa konie i zawsze coś mu pomagałam przy tym, opiekowałam się nimi. Na zajęciach pozalekcyjnych mogę rozwijać swoją pasję. Mamy wyjazdy do Białki. Uczę się tam, jak pielęgnować konia jak dbać o jego zdrowie i jak jeździć. <laughs>
Wstawaj, na wyprostowane, na wyprostowane. Raz, dwa, na raz wstajemy, na dwa siadamy.
Jest duże zapotrzebowanie na jeźdźców, na instruktorów jazdy.
Tak, raz, dwa, raz, dwa, raz.
Wiadomo, nasze społeczeństwo się robi coraz bardziej bogate. No i wchodzi tak na zachodzie Polski już jest to od jakiegoś czasu, u nas na wschodzie jest to coraz więcej klubów, klubików. No i każdy potrzebuje człowieka już z doświadczeniem, prawda? Przez takie technikum, praktyki w Białce, przy koniach w stadninie można się dużo nauczyć.
A między innymi taki kierunek proponuje szkoła w Siennicy Różanej. Gabrysia, jak sama mówi, gdyby nie wybrała zawodu technika żywienia i usług gastronomicznych, byłaby technikiem hodowcą koni. Tymczasem zdobywa umiejętności w tym pierwszym zawodzie. Technik żywienia i usług gastronomicznych potrafi przede wszystkim dobrze gotować i sporządzać napoje, bo najpierw zostaje kucharzem. Może być organizatorem żywienia zbiorowego i usług gastronomicznych. Ma także dodatkowe kwalifikacje kelnera czy baristy.
W naszej szkole kształcimy technika mechanizacji rolnictwa i agrotroniki, technika żywienia i usług gastronomicznych oraz w szkole branżowej pierwszego stopnia mechanik, operator pojazdów i maszyn rolniczych. Również mamy ofertę dla dorosłych, czyli w kwalifikacyjnych kursach zawodowych w zawodzie rolnik. W przyszłym roku zamierzamy utworzyć technika hodowca koni oraz technika technologii żywności oraz szkołę branżową mechanik, operator maszyn i urządzeń przemysłu spożywczego. Tutaj współpracę nawiązaliśmy ze wszystkimi zakładami przemysłu spożywczego, rolniczego, a również ze stadniną koni arabskich w Białce.
Aneta i Gabrysia już wybrały i, jak zapewniają, to dobry wybór. Zawodów obu naszych bohaterek można się uczyć w szkołach prowadzonych przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi w całej Polsce. Zawód technika weterynarii młodzież wybiera rzadziej, ale zawód technika żywienia i usług gastronomicznych jest jednym z najbardziej popularnych. I szkoły na to zapotrzebowanie odpowiadają. Szczegóły pod adresem w w w kropka gov kropka p l ukośnik web ukośnik rolnictwo.